Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Miedź Legnica Znicz Pruszków. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do jednego dla gospodarzy. Jako uzupełnienie dodam, że mecz z trybun obserwowało dzisiaj dwa tysiące czterystu czterdziestu ośmiu kibiców. W pierwszej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec Znicza, pan Peter Struhar. Panie trenerze, proszę o podsumowanie meczu.
Dzięki, dzień dobry. Tak myślę, że e, moja drużyna podała dobry występ i bez e, punktów. Początek e, meczu sme grali intenzívne, chceli sme hrať v obrane vysokej i mali sme mnogo, mnogo e, piviek pri odbiere i šybkú reakciu na to, aby sme mohli vykožistiť e, lepšie prejście z obrany do ataku. I braklo nám tam buď šibkejšie, šibkejšia finalizácia, alebo myslím hlavne brak, brak decíznosti i vykonanie toho ostatného podania. Myslím, že našou aktivitou sme zdobili, zdobili a strelili gól po karnom i mali meč pod kontrolou. Gošte, gošte mali v prvej polove nejaké tie prejšte i myslím, že sme dobre na to reagovali. Škoda tego, že przeciwnik, by som povedal, z druhej strely nám zdobil bránku po teči Jacha i mali šťastie. Nemali sme dobrý początek do meču, kde myslím, že také strely sa musia chytať buď v bloku i, i brankáš, i myślę, že musíme, musíme popracovať hlavne na tej e, pazernosti v pole kárne, lebo situácií bolo mnogo. Chceli sme zmieniť e, závodníku, aby dali energii i mali sme svoje, svoje situácie na to, aby sme odtiaľto e, brali aspoň punkt. Neboli sme cieľní, takže pregrívame a chcem pogratulovať mm, gošťom k trom punktom. Dzięki.
Czy mają Państwo pytania? Karol Bugajski, Przegląd Sportowy, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze. To ja zapytam tak trochę przewrotnie, którą bramkę, która bramka pana bardziej boli, o którą pan będzie miał większe pretensje, straconą tuż przed przerwą czy tuż po przerwie?
Tak myślę, že tá prvšia bránka, lebo myślę, že bola tam prejście i tu sme hamovali celkom fajn i, i gość strzelil i Jardo, Jardo jak to mal na noge i za ním byl Piotrik, ktorý by, myslím, že bez problému tú, bra- tú pivku mal. Takže myslím, že To bol ten moment, e, ktorý decidoval.
Mhm. To zapytam jeszcze o, o ten pański Znicz, jak on się buduje, jak on się zmienia. Ostatnio było wysokie zwycięstwo i, i to są takie impulsy. Wydaje się, że jest coraz lepiej, a później jednak no znowu jakieś zakłócenia. W, w którym miejscu jest ten pański Znicz po tych kilku tygodniach?
Tak myslím, že ten Znicz lepšie wygląda motorične, určite. I e, brak efektivity. Myślę, że dobrá efektivita bola v ostatnom meči z Tychy i dzisiaj nám to braklo i mali sme kilka, kilka situácií, kde sme mohli zdobyť bránku, ale teší mne, že grame intenzívne, robíme pressing i, i princípy v tej gre sú, takže myślę, že e, musíme sa popraviť vo finalizácii i, i v decíziách pri, pri tých situáciách.
W drugiej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec Miedzi, pan Janusz Niedźwiedź. Panie trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
Dzień dobry. No bardzo nam zależało dzisiaj, żeby, żeby to spotkanie wygrać, natomiast no, nie zagraliśmy, trzeba sobie przyznać jasno, dobrego meczu i, e, i też to, co powiedziałem drużynie, też sztuką taką jest, że e, nie zawsze się wszystko układa i, i ten mecz rzeczywiście poza jakimś początkiem, gdzie, gdzie Mansfeld miał sytuację już na jeden zero i, i mogliśmy prowadzić, to później cała praktycznie pierwsza połowa do momentu bramki Oliego rzeczywiście tak, jak to się mówi, do zapomnienia, więc, e, więc dobrze, że Oli nas przywrócił do życia. Później Mansfeld oczywiście świetnie e, uderzył lewą nogą i, i otworzył ten wynik. Natomiast mieliśmy zbyt sporo strat e, piłek takich napędzających przeciwnika i też tutaj e, zastanawiam się już nawet od razu po meczu, rozmawiałem ze sztabem i rozmawiałem też z piłkarzami, jak się czuli, bo, bo jeśli e, jakaś większa grupa zawodników e, nie funkcjonuje, to też ja jako trener muszę, muszę szukać przyczyn, dlaczego być może to jest coś, co, co ja muszę też zmienić i, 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 i być może popełniłem jakiś błąd tutaj w przygotowaniach, że, że może trochę było za ciężko te ostatnie dwa dni, bo też chcieliśmy się bardzo dobrze przygotować. Też będę to analizował, bo, bo błędy się zdarzają każdemu i jeśli ja też popełnię ten błąd, to, to nie boję się o nim powiedzieć czy przyznać, bo, bo takie to jest życie, że, że czasem też my jako trenerzy możemy coś przestrzelić. Eee, porozmawiamy o tym, na pewno e, trzeba lepiej funkcjonować jako zespół i, i musimy razem e, poprawić się w przyszłym tygodniu e, przed meczem z Łęczną, ale też doceniam to, bo czasem są takie mecze, że gra się naprawdę bardzo dobrze, stwarza się wiele sytuacji, a meczów się nie wygrywa. Dzisiaj e, wykorzystaliśmy e, swoje szanse i, i wygraliśmy mecz i, i to jest też na dzisiaj kluczowe, bo, bo bardzo ciągle potrzebujemy punktów. Dziękuję.
Czy mają Państwo pytania? Karol Bugajski, Przegląd Sportowy, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję tego zwycięstwa oczywiście i chcę zapytać, co się działo w przerwie, bo ten impuls był, była szybko zdobyta bramka, ale właśnie po tej pierwszej połowie już wtedy pan rozmawiał ze swoimi zawodnikami, pytał, czy coś może jest nie tak, czy, czy to raczej była taka reakcja pobudzająca?
Dzień dobry. Mogę powiedzieć, bo to też e, akurat była bardzo chyba najspokojniejsza moja odprawa ze wszystkich, z racji tego, że, że ja już w trakcie meczu myślałem, co, co być może ja źle zrobiłem, bo, bo też jestem trenerem, który szuka też ciągle doskonalenia, ciągle szuka, żeby, żeby jeszcze lepiej funkcjonować yy, i, i, i się zastanawiałem, e, oczywiście pewnych rzeczy się nie cofnie, natomiast zastanawiałem się i, i, i nie boję się tego wprost powiedzieć, bo, e, bo jeśli zespół słabo wygląda, oczywiście były rzeczy taktyczne i tak dalej, straty piłki proste i złe ustawienie, zbyt wolno na pozycję, ale, ale rzeczywiście byliśmy tacy mniej dynamiczni niż Pruszków. Oczywiście nie mogę też odbierać, bo Pruszków zagrał naprawdę dobre zawody i mówiłem zawodnikom, że ten mecz będzie, będzie ciężki. Natomiast odprawa była bardzo merytoryczna. Zapytałem drużynę o ich wnioski, ale to chodziło bardziej o wnioski taktyczne, bo tu nie było czasu rozmawiać o tym, kto jak się czuje, tylko bardziej co trzeba zrobić, co zmienić i, i też czasem brakowało, że jak nam granie idzie, to też taki z punktu taktycznego czasem brakowało, że jak już byliśmy zamknięci, to żeby już nie próbować wychodzić na siłę, tylko po to mieliśmy naprawdę silnego, wysokiego Mansfelda, że czasem brakowało, żeby w prosty sposób zawiesić do niego piłkę, podejść na drugą, spróbować wtedy może zmienić stronę i, i utrzymać tą piłkę trochę wyżej. I tego nam zabrakło, natomiast też w wielu momentach dosyć szczelnie i, i, i mimo, że Pruszków później ostatnie nawet kilkanaście minut dominował, wrzucał w pole karne, to, to gdzieś tam nieźle broniliśmy i, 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 i dotrwaliśmy też do końca i to też trzeba, trzeba po prostu powiedzieć, ale docenić też to, że, że mimo wszystko wygraliśmy i, i dopisujemy trzy punkty.
Mhm. Gol Marcela Mansfelda, kolejny, Daniel Stanclik wraca dzisiaj w jego miejsce. Mówi pan ostatnio, że mogą przyjść takie mecze, że oni będą grali od początku razem.
Mhm.
Po analizie meczu z Siedlcami, po, po może dzisiejszym przebiegu meczu, pan jest bliżej takiej decyzji?
To, też Daniel dzisiaj wchodząc na boisko, mimo że nie trenował dosłownie cztery dni, więc z jednej strony to nie jest jakiś długi okres, ale no też było po nim widać, że, że, że jednak te kilka dni też zostawiło na nim ślad, bo, bo to też nie był taki Daniel jak, jak potrafi być, bo to jest naprawdę facet z dużym potencjałem i uważam, że stać go naprawdę na bardzo wiele, ma, ma wszystko, żeby, żeby, żeby stać się czołowym napastnikiem tej ligi, żeby, żeby zapracować sobie na, na to, żeby być w Ekstraklasie i żeby grać w tej Ekstraklasie, więc e, jego profesjonalizm, jego podejście, jego, Chęć taka doskonalenia to jest, to jest wybitna i, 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 i tylko można mówić w samych superlatywach. Natomiast no, rzeczywiście te kilka dni mm, gdzieś też pewnie miało, miało wpływ, że, że gdzieś właśnie tej mocy mu brakowało, żeby czasem ruszyć właśnie za plecy, czy wygrać pojedynki, a być może coś strzelić.
Mhm. To zapytam jeszcze o piłkarza, który trafił do Miedzi z Ekstraklasy jakiś czas temu, Mateusz Bochniak, bo to chyba on dzisiaj takiej doskonałej sytuacji nie wykorzystał. Jak pan widzi tego zawodnika? Bo to jest piłkarz, który przychodził z dużymi oczekiwaniami, też z golami, z doświadczeniem w Ekstraklasie. Trafił na razie raz w meczu z Chrobrym i, i tych liczb jednak mu brakuje.
Mhm.
Zastanawiam się, jak pan go ocenia po tych pierwszych tygodniach.
Z tym doświadczeniem w Ekstraklasie troszkę bym jakby troszkę, bo, bo był w Ekstraklasie tak naprawdę, bo tych minut miał bardzo, bardzo mało w Cracovii.
Grał w Ekstraklasie.
Wiadomo, że w Cracovii też jest bardzo duża konkurencja, więc na pewno mu było trudniej. Ja gdy przychodziłem, on najpierw w pierwszych meczach nie, nie grał, bo, bo miał uraz, później oczywiście e, były inne wybory, natomiast no, zdobył, że tak powiem, moje, e, moje uznanie tym, w jaki sposób e, wszedł na boisko w meczu z Chrobrym Głogów, strzelił e, wtedy bramkę i, i, i można powiedzieć, że tym występem przekonał mnie, żeby dostać więcej szans. I teraz muszę przyznać, że myślę, że to jest najbardziej wygrany zawodnik całego, całego zespołu, no bo jednak przed moim przyjściem nie funkcjonował praktycznie w ogóle, a po przyjściu jest podstawowym zawodnikiem i rzeczywiście ciągnie ten zespół mocno do góry i, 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 i jego forma cały czas jeszcze jest na takiej fali wznoszącej. Natomiast też Jacek, też nie przekreślałbym Jacka, bo, bo Jacek też w ostatnim czasie zrobił duży progres, ostatnio bardzo dobre wejście. Jacek też jest takim zawodnikiem, który w takich zadaniach też no, bardzo dobrze się odnajduje, czy jak wszedł z Wisłą Kraków, zablokował w kluczowym momencie strzał groźny ostatnio też i blok, i, i dobra, dobra praca. Dzisiaj też, mimo że krótko, to nie było zagrożenia z jego strony, więc to są czasem takie piętnastominutowe momenty, które też ja doceniam, że jeśli Bochen nie jest w stanie wytrzymać, albo tak jak dzisiaj przesunęliśmy go trochę na skrzydło, bo liczyłem, że może w końcówce jeszcze Bochen ruszy z kontrą, bo, bo ma to na wybitnym poziomie te, te ataki przestrzeni, to, to że coś tutaj się jeszcze wydarzy. Natomiast Jacek też właśnie uspokaja tą grę i tak powoduje, że, że, że człowiek czuje się bezpieczniej.
Tymoteusz Mech, Polski Sport kropka com, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję tego zwycięstwa. Ja chciałem na początku zapytać o Oliwiera Szymoniaka, ponieważ on dzisiaj otrzymał od pana sześćdziesiąt siedem minut gry. Wcześniej zagrał w meczu z Polonią Bytom, również w podobnym wymiarze czasowym. Jak pan widzi tego zawodnika? Według pana może być w krótkim wymiarze czasowym, może stać się takim ważnym elementem Miedzi, ten młody zawodnik?
Nie zabieram nikomu tego, żeby stać się ważnym elementem, ale to jest zawodnik, który w ostatnich tygodniach urósł niesamowicie. Byliśmy bardzo zadowoleni z Gleba Kuczko. Niestety wrócił z kontuzją po reprezentacji i, i trochę dłuższa przerwa, bo nie kilkudniowa, tylko, tylko około półtorej do dwóch tygodni. I, i, i wraca do nas, wygląda coraz lepiej, ale patrząc na Oliego, pomimo tego, że z Polonią popełnił błąd, zrobił karnego, to jego występy były albo dobre, albo bardzo dobre. Ostatnio w Bytomiu to chyba był jego najlepszy występ, bo wcale nie ustępował Bochnakowi, który grał po drugiej stronie. I dzisiaj to był najlepszy piłkarz do przerwy nasz i, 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 i też się cieszę, bo to są takie, to są też takie fajne momenty, kiedy chłopak przychodzi, czy to z rezerw, czy z akademii i, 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 i jest oczywiście Gleb, który, który wysoko zawiesza poprzeczkę, natomiast no, Oli pokazuje, że nie daje za wygraną i, i rzeczywiście pokazuje się, że, że nie odpuści tego miejsca, tak jak Bochnak nie odpuszcza miejsca, czy to Jackowi, a jeszcze pamiętajmy, że mamy Lenarta, który może wskoczyć na lewą stronę, więc tak naprawdę może grać Lenart z lewej strony, Kuczko czy, czy, czy Oli mogą grać z prawej strony, więc tak naprawdę to się jeszcze może zamienić, więc Bochnak może grać też na skrzydle, więc tu mamy takich zawodników, którzy mogą na dwóch pozycjach występować, na trzech czasami i, i tu też ta rywalizacja między wszystkimi tymi zawodnikami jest, jest na wysokim poziomie.
Za wami również mecz pierwszej rundy S T S Pucharu Polski. Yy, również gratuluję zwycięstwa. Ja chciałem zapytać, czy ma pan jakiegoś yy, wymarzonego przeciwnika, na którego mielibyście trafić w drugiej rundzie, czy raczej to by miał być yy, przeciwnik z Ekstraklasy, czy może z niższej klasy rozgrywki?
Mhm. Ja wychodzę z założenia, że po prostu no, oczekuję na, na, na losowanie i, i kogo przydzieli los, to, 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 to przyjmiemy. E, oczywiście, no, jak się mierzyć, to też z najmocniejszymi i, i też przyjemnie, żeby, żeby zagrać z kimś mocnym, ale też wiemy, że jak trafimy kogoś być może z naszej ligi albo, albo z niższej ligi, to też z, z, z wyższej ligi, to też mecz będzie u siebie i też myślę, że też przyjemnie by było dla, dla wszystkich, żeby, żeby kibice zobaczyli tutaj zespół z Ekstraklasy i, i żeby ten bój był na, na najwyższym poziomie, ale, ale no, kluczem jest to, żeby piąć się w tej drabince, bo też traktujemy puchar bardzo poważnie i, i, i to jest też taki moment właśnie dla zawodników, którzy zasługują na swoje minuty, żeby też w takim pucharze przynajmniej kilku miało możliwość pokazania się w boju o punkty, gdzie jest, gdzie jest presja wyniku, a, a nie to tylko mecz kontrolny. E, więc na pewno będziemy dbali o to, żeby w pucharze e, też rzucać e, mocno na, na, na szale nas tutaj i, i, i robić wszystko, żeby, żeby awansować do kolejnej rundy, być może do kolejnej i, i żeby, żeby do grudnia jak najwięcej tych rund przejść i wtedy zobaczymy. No, jeśli ma się marzenia, chciałoby się grać na Narodowym, to myślę, że, e, że trzeba, obojętnie na kogo się nie trafi. To jest tylko jeden mecz, tu się wszystko może wydarzyć, widzimy niespodzianki w pucharze, więc wierzę, że możemy być takim zespołem, który, który będzie się piął i, I osiągnie coś, coś dobrego w pucharze i ta droga będzie dłuższa.